No to jeszcze nie bierzemy tego, co?
I co, nie złożył się namiocik?
Rozwalony jest.
Ale chciałam dać plątę.
Nie, to się nie nadaje, Klara.
Taką? Nie, taką to nie, Klaruśka.
A i tak jest rozwalone. No to po prostu tak, no to po prostu rzucę tam krzaki do hotelu. Nie zauważy.
Dobra, dobra, chodź.
A tu jak widzicie, kocioł jak był, tak jest.
No to ta strata to mogli zrobić.
No. Są, są. Dobrze mieszkać blisko plaży. Bo dalej z tymi bambetlami już by mi się nie chciało, raczej bym zredukował ich ilość. Dawaj, Klarucha. No i spoko, proszę Państwa. Siedzimy tak naprawdę na plaży nadal, można powiedzieć, ale u siebie. Z widokiem opłukani z soli. Zarąbiście.
A chodźcie zobaczyć, co się stało ze świecą.
A co się stało z tą świeczką?
No i właśnie, rozpuściła się na słońcu.
A, fakt, widzisz? Pod wpływem temperatury, tak?
Mhm.
Rozpuściła się, no. O, ale super, nie?
No to...
Płynna się zrobi, tylko nie wkładaj tam rączek, dobra? Bo to jest rozgrzane, dobrze? No to super. No dobra, matka, to jaki mamy plan?
Zeszliśmy z plaży, chociaż tam to dzieciaki w ogóle towarzystwo świetnie się bawiło, ale Klara już była głodna. Władek też coś narzeka na ból brzucha, więc nie chcę, żeby mu się to nakręciło. Zaraz zrobimy jedzenie.
Obiecaliśmy wczoraj dzieciom za wspaniałą współpracę, to są w ogóle najlepsze dzieci na świecie i tu chcę podkreślić to z całą stanowczością.
Granity.
Przeszły naprawdę duży dystans wczoraj, nawet raz nie miałknęły. Są takimi super współtowarzyszami w podróży, że to się nie mieści w głowie. Bardzo chciały wczoraj wypić granita, ale już było za późno, już nie za bardzo było gdzie, więc umówiliśmy się, że dzisiaj idziemy na granita. Więc myślę, że po obiedzie można by się było wybrać. No chyba że wrócimy na plażę jeszcze posiedzieć. Nie wiem, zobaczymy, nie?
No, na plażę tak, możemy wrócić. Oczywiście z opcją kąpania ja bym poszedł. Tylko już może bez tych wszystkich bambetli. Bo to nosić to w jedną...
Chociaż wiesz, te fale, to niech one sobie wezmą koła, jeśli chcą.
No wiem, racja, no.
Jeśli chodzi o namiot, to ten super jest namiot, ale nie wiem dlaczego chyba pecha mieliśmy i druty nam pękły w tym namiocie, już go się nie da za bardzo złożyć, więc zostawiłam go na dole. Nie wiem, czy on wytrzyma do jutra, żeby tam poczekać na nas, czy nie. Bo jak stoi rozłożony, no to stoi, ale jak ciężko jest go złożyć już z powrotem, więc jakby namiot mamy z głowy. No i co więcej?
No nic, no dzisiaj żadnych spacerów nie robimy.
Nie.
Jutro może ten bratusz, tak sobie zrobimy może z samego rana, jakbyśmy się obudzili, wiesz.
Tak, to chyba byłoby fajne.
Cyk pyk, nawet z kąpielówkami i z jakimś małym ręcznikiem, żeby sobie tam zrobić plażowanie, nie?
Tak. Nie no, normalny Majdan można wziąć do plażowania, tak.
No, im się tam też podobało, pamiętam.
Tak. Tak jest.
No to tak.
No to tak, makaron się gotuje, zaraz dzieciaki zjedzą, umyją się.
A jest tak gorąco, jak nie ma wiaterku, to grzeje jak cholera, będę dzisiaj zjarany jak ja pierdzielę.
Bardzo. No dzisiaj w ogóle są takie fale, wieje fajny wiaterek tam nad morzem. No dzieciaki się świetnie bawiły, widać było.
No.
Ale jednocześnie poszłam po rozum do głowy, jest godzina 15:15, więc one chętnie teraz pewnie zjedzą. I mamy dobry czas, żeby jeszcze coś zrobić. Żeby gdzieś ukryć ten telefon, bo się strasznie grzeje.
Tu masz cień, jakby co. No.
No i tak, tak. Właśnie.
No dobra, to co? Tutaj kończę. Widzimy się w kolejnych produkcjach.